5, 4, 3, 2, 1.
Tutaj znajduje się boisko, które zostało zastąpione zwykłą, tradycyjną bramką na taką troszeczkę nowocześniejszą, która podpowiada, jak należy korzystać z tego. Czyli panele podświetlają się i wskazują, gdzie należy uderzyć piłką. Wszystko się odbywa w czasie. Zliczane są tak naprawdę te trafne uderzenia i ten wynik idzie w świat i porównujemy go z każdym innym tego typu urządzeniem gdzieś na świecie. Jeszcze za bramką jest boisko do, powiedzmy, klasycznej już gry w piłkę. Różni się rozmiarem i przede wszystkim tym, że zamiast klasycznych dwóch bramek są cztery bramki elektroniczne, które też podpowiadają, gdzie należy uderzyć piłką, jednocześnie broniąc swojej bramki, żeby nie stracić gola. No i dodatkowo są jeszcze bandy, także wykorzystujemy elementy, że możemy oszukać przeciwnika, uderzając o bandę i wychodząc na pozycję z drugiej strony. Także tak troszeczkę inaczej podane boisko do gry w piłkę nożnej.
Mnie się podoba to małe boisko, na którym jest dużo rzeczy do robienia, na przykład tryb z czterech graczy, każdy na każdego, każdy ma cztery życia i trzeba mu te życia, strzelając w bramkę, traci jedno życie, no i trzeba mu wszystkie życia stracić.
3, 2, 1.
Wydaje mi się, że wiele tutaj zdolności koordynacyjne, szybkość, spostrzegawczość gdzieś, no i takie umiejętności czysto techniczne, gdzieś tam uderzenie wewnętrzną częścią, zewnętrzną częścią, prostym podbiciem. Wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo korzystne. No a przy okazji jakaś taka kreatywność w grze, mówię, szukanie rozwiązań takich niekonwencjonalnych, także wydaje mi się, że no, jest to bardzo fajne.
Ogólnie spędzam więcej czasu na dworze niż przed komputerem, ale myślę, że innym to się też bardziej spodoba niż komputer.
Fajnie było, gdyby w większości miejscach takie coś było.